No i witam Was ponownie, kolejny materiał, tym razem już ostatni, czyli co w momencie, kiedy zdecydowaliście już, jaka szkoła, ale na przykład wahacie się jeszcze pomiędzy kilkoma profilami, co może Wam pomóc w tego typu decyzji. Więc no, na pewno w większości placówek są organizowane dni otwarte, aczkolwiek w momencie, kiedy ten film się ukazuje, to już może być trochę po tych dniach otwartych, więc tutaj musicie zobaczyć na stronie szkół, na pewno takie informacje są, czy jeszcze te dni otwarte będą, czy te dni otwarte już się może odbyły. Na pewno będą też jakieś materiały dotyczące tych dni otwartych. W chwili obecnej, po pandemiach i tak dalej, dosyć mocno ruszyły filmy różnego rodzaju promujące właśnie strony, yy, znaczy szkoły, szkoły i dane profile, więc tutaj też macie możliwość zapoznać się z takimi materiałami. Na pewno do większości szkół, do większości profili takie filmy są przypisane, więc też Wam polecam, jeżeli wahacie się między dwoma, trzema kierunkami w danej placówce, no to można się do takich materiałów odwołać. No, strona internetowa właściwie w chwili obecnej jest to podstawowa, taka podstawowe źródło wiedzy o tym, jak wygląda dana szkoła, co w tej szkole się dzieje. Obok strony internetowej też można od razu wymienić Facebooki, czasami już nawet i TikToki i inne media społecznościowe. I na nich też widzicie, co się dzieje, czy, czy faktycznie dużo się dzieje, oprócz nie tylko nauki, czy, czy są rozwijane jakieś tam dodatkowe zainteresowania uczniów i tym podobne. Więc i strona internetowa, i różne media społecznościowe. Można wziąć też pod uwagę jakieś rankingi szkół, jakieś rankingi profili, jeżeli się też wahacie między waszym wyborem. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o te rankingi, to też bym był, ta, jestem trochę taki sceptyczny, bo może być tak, że są no, dobrzy fachowcy, wychodzą z danej szkoły, natomiast no, niekoniecznie musi to odzwierciedlać ranking. No tyle. I testy. No testy predyspozycji. Do testów też raczej tak dosyć sceptycznie podchodzę, ze względu na to, że większość testów predyspozycji zawodowych, na przykład i ogólnie testów z psychologii, Ich wypełnianie czasami odbywa się na podstawie jakiegoś tam doświadczenia, czasami Wam coś się przypomni w momencie, kiedy przeczytacie pytanie i już ta odpowiedź jest trochę mało miarodajna, ale też zachęcam do wbicia sobie w Google. Tych testów wyskoczy multum. Najszybciej chyba wyskakuje strona z akurat Politechniki, bodajże łódzkiej, ale to też można wtedy to przełożyć na jakieś profile, które są w szkołach ponadpodstawowych. No i na pewno sami też wykombinujecie, jak też, no jak tą decyzję podjąć i na podstawie czego ona była podjęta. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że cała seria chociaż jednej osobie, jeżeli pomogła, to mi to już wystarcza. I jak wpadnę na jakąś nową serię odnośnie doradztwa zawodowego, też na pewno się będę z Wami dzielił. No i tyle. Dziękuję za wspólne spędzone minuty. No i mam nadzieję, że będzie to dla Was udany wybór też. Bardzo nie podchodźcie jakoś <laughs> strasznie, można, tak bym powiedział, do wyboru szkoły ponadpodstawowej, bo tak jak mówiłem w pierwszym materiale bodajże, jest to tylko dłuższy przystanek. Starajcie się też, jeżeli już idziecie w kierunku jakiegoś profilu, czy to, no bardziej mówię tu o, o technikum, czy szkole branżowej, wybierajcie profile szersze, że tak powiem, czyli niekoniecznie już taki zawód docelowy, bo od tego tak właściwie większość Was będzie miała studia. Takie jest moje oczywiście zdanie, ale nikt też nie musi się z tym zgadzać. Miało być trzy minuty, ale tutaj macie, jest takie małe podsumowanie plus kolejny materiał, więc przepraszam, że do końca nie jestem słowny. No i trzymajcie się i życzę dobrych wyborów dla Was, dobrych.
This world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have